Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj spotykamy się w podsumowaniu września. Tak, września, bo mamy już listopad, natomiast ja gdzieś się zgubiłam, zagubiłam e, w, we wrześniu, tak właściwie. I jakoś tak mi umknęło to e, podsumowanie, e, więc nadrabiamy, moi drodzy, nadrabiamy. Mam nadzieję, że suszarka Wam nie przeszkadza do prania. Ja dzisiaj jestem w domu, szykuję imprezę dla moich bliźniaków z okazji ich trzecich urodzin, więc pomyślałam, że w zgiełku dnia, szykowaniu tortów, sałatek, jakichś przekąsek, stwierdziłam, że fajną odskocznią będzie chociaż pół godziny do Was porozmawiać. Jestem po trzech kawach, czuję się jak wyglądam. <laughs> Więc słuchajcie, no nie spodziewajcie się tutaj dzisiaj jakichś em, artystycznych kadrów. Jestem ja i mój cieknący nos. No i tak, moi drodzy, chronologia nie będzie zachowana. Nie wiem, którą książkę czytałam jako pierwszą, nie wiem, którą czytałam jako ostatnią, ale chyba to nie jest ważne. Lecimy z moją pierwszą książką i zarazem, moi drodzy, moim drugim patronatem. Mam tutaj, poczekajcie, mam tutaj książkę, część pierwszą Leśną Obietnicę, którą też objęłam patronatem i teraz we wrześniu wyszła druga część, czyli Żywia i syn. Ciężko mi tutaj mówić, słuchajcie, o jakiejkolwiek fabule, bo mamy tutaj dalsze losy naszej mm, Żywi. No i tego, jak rodzi dziecko, em, syna. Mm, tutaj nie da się o tej książce mówić bezspoilerowo. To jest też, słuchajcie, drugi tom tej serii, więc mam wrażenie, że jeżeli Wam nie powiem, to nie wyrządzę Wam żadnej krzywdy, bo jeżeli się zakochacie w Leśnej Obietnicy, to druga część będzie równie emocjonalna, równie fantastyczna, bardzo głęboka. Tutaj mamy bardzo głęboką, przekazaną bardzo głęboką relację matki z dzieckiem, ale też z mężczyznami, ogólnie z życiem. Tutaj autorka naprawdę bardzo głęboko studiuje tą więź, tą relację i na jej podstawie dowiadujemy się właśnie o Żywi nieco więcej. Fenomenalna, fantastyczna. Ta ksią- te książki są po prostu głębokie. Ja Patrycję Żurek kocham, uwielbiam. Dla mnie jest to niebywale wartościowa autorka, bo jakoś tak po prostu ta prawdziwość, i wiecie, to nie jest fabularnie coś niebywałego. Natomiast to, w jaki sposób Patrycja swoje emocje przelewa, to, w jaki sposób ona mm, całą tą otoczkę nam prowadzi, no naprawdę zasługuje na, na bardzo duże brawa. I to jest dla mnie takie bardzo prawdziwe, bardzo autentyczne, bardzo głębokie, więc ja Wam również polecam te książki. Jeżeli nie czytaliście, mam nadzieję, że to nie będzie jeszcze, wiecie, że będzie kontynuacja tejże wspaniałej serii, bo zamierzam każdą kolejną czytać i się w niej na nowo zakochiwać, słuchajcie. Przeczytałam również czwarty tom serii Toshikazu Kawaguchiego, czyli e, to jest ta seria Zanim wystygnie kawa. Teraz jest kolejny czwarty tom, to czwarty albo piąty.
Czwarty albo piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, to piąty. Piąty tom i to będzie zapomnimy, zanim zapomnimy o życzliwości. No tutaj, słuchajcie, nic poza to, co poprzednie tomy prezentują, nie mogę powiedzieć. Trochę mi się już znudziła ta seria, troszkę, wiadomo, te opowiadania są nadal chwytające za serce, nadal bardzo emocjonalne, ale już tak we mnie nie uderzają, jak to czyniły pierwsze części, najbardziej to chyba pierwsze dwie. Później to już czujecie, że to jest trochę taki odgrzewany kotlet, niemniej jednak nie uważam, żeby to był czas stracony. No tyle tylko, że to już nie jest taki zachwyt, jaki to był przy pierwszym czy też drugim tomie. <clears throat> Książka, która, którą dostałam od wydawnictwa Insignis we współpracy barterowej, to książka Dorośli Gary'ego Johnny'ego Bishopa. Książka, którą potrzebowałam przeczytać w tym momencie <laughs> już teraz. Książka o dorastaniu, książka o dzieciach, o dorosłych. Bardzo dużo tutaj takich metaforycznych ujęć, takiej refleksji głębiej idącej, takiej próby zastanowienia się też nad tym, jakimi jesteśmy rodzicami, z jakiego domu wywodzimy się, co nami powoduje, w jak, jakie relacje, jak, jak, jakie, jakie emocje tak naprawdę przekazujemy w relacji ze swoim dzieckiem. Niebywale wartościowa, bardzo szybko się ją czyta, ale to nie jest też takie czytadło, które, wiecie, tak przepływa przez głowę, przynajmniej we mnie zostawiło głębokie odczucia. Jak spoglądam na tą okładkę, to już mi się też przypomina, co w niej było, takiego, co mnie złapało i jest to niebywale autentyczna i też taka prawdziwa książka poradnikowa dla rodziców, więc polecam. Książka z literatury dziecięcej. Słuchajcie, z literatury dziecięcej była książka, która mi się bardzo podobała. Niesamowicie mi się ona spodobała tym, że mamy tutaj Głowa do góry Matyldo. Jest to książka Anny Stryjewskiej, którą dostałam we współpracy z wydawnictwem Skarpa Warszawska. I jest to książka, która mówi o niepełnosprawności głównej bohaterki, naszej właśnie dziewczynki Matyldy, która jest dotknięta w pewien sposób właśnie niepełnosprawnością i ona musi się odnaleźć w środowisku szkolnym, w społeczności, która jest jej bardzo bliska. Opowiada o tym, w jaki sposób tak naprawdę ona się próbuje odnaleźć, bo czy się odnajduje, to musicie sami przeczytać. Mm, bardzo fajna perspektywa dziecka, które jest um, nieco inne od innych dzieci, ale nie gorsze. To, w jaki sposób autorka nas tutaj przeprowadza przez meandry jej głowy, przez to, w jaki sposób rówieśnicy ją traktują, też z jakimi rówieśnikami się spotyka, bo nie każdy z tych rówieśników jest dla niej dobry.
Jest naprawdę warta uwagi. Książka jest napisana w bardzo empatyczny sposób, w bardzo taki, powiedziałabym, e, przyjemny, taki, w którym my mamy szansę się utożsamić, który jest bardzo taki mm, dobitny, bo nie są tutaj, wiecie, tu nie ma brutalności w tej książce, ale mimo to uważam, że ta książka zostaje poprzez ciężar tej historii w nas na dłużej. Bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Z przyjemnością wrócę do niej yy, i będę ją czytała z córcią, żeby właśnie też przekazać yy, te wartości, jakie w tej książce są, bo jest ich naprawdę dużo i to są dobre wartości. To są takie wartości, o jakich yy, trzeba mówić głośno i trzeba mówić dzieciom i trzeba na nie, yy, dzieci na te wartości uwrażliwiać i też yy, po prostu budzić w nich empatię. Książka, z którą się w końcu uporałam, słuchajcie, po, że tak powiem, jakimś czasie, bo ja ją zaczęłam czytać bardzo, jakoś na początku roku, w marcu, w kwietniu, ale odłożyłam ją na chwilę, to nie był dobry moment na tę książkę, po czym wróciłam do Chłopek Joanny Kuciel-Frydryszak. I co ja Wam mogę powiedzieć? Moja babcia już niestety nie ma jej z nami, natomiast czułam się tak, jakby to była książka właśnie o niej. Czasem babcia e, moja gdzieś tam w opowiadaniach opowiadała, że wiecie, no szkoła wyglądała tak i tak, że właśnie dziewczynki nie chodziły do tej szkoły, że jej się udało skończyć tam trzy klasy chyba. Później była wojna i też te dzieje wojenne nam opowiadała. Też wiecie o tych, o, tej, o tym podziale na kobiety, na mężczyzn, o tym jak, jaką rolę tak naprawdę ta kobieta w rodzinie pełniła. Było w opowieściach mojej babci sporo, a ta książka dopełniła tej całości. I to jest książka fantastyczna, bardzo trudna, bardzo emocjonalna, bo teraz to, co mają kobiety w nawiązaniu do tego, co kobiety miały w tamtych czasach, to w ogóle nie ma porównania, ale słuchajcie, to nie o tym jest ta książka. Ta książka przekazuje multum wiedzy z takich konkretnych źródeł, z takich, wiecie, no taka jest po prostu dojmująco prawdziwa. I naprawdę czasem kręciłam głową, czasem tupałam nogą przy czytaniu, czasem po prostu gdzieś tam łza się zakręciła, czasem wściekłość poczułam. Całe kompendium uczuć, jakie mogą towarzyszyć przy czytaniu takiego właśnie reportażu, takiej książki, mi towarzyszyły i z tak naprawdę zamknięciem tej książki to było takie uff, szkoda, że się skończyłaś, ale też cieszę się, że się skończyłaś. Takie właśnie uczucie ze mną pozostawiła bardzo, bardzo wartościowa książka. Jeżeli jeszcze jej nie czytaliście, <laughs> chociaż mam wrażenie, że już wszyscy ją przeczytali, to zachęcam Was do przeczytania tej książki.
No i tak, kolejna i chyba zarazem ostatnia książka dziecięca to, słuchajcie, książka również od Skarpy Warszawskiej, Ignaś, zanim został Ignacym Paderewskim, Violetty Piaseckiej. Violetty Piaseckiej czytałam już Tajemnicy Bibliotekarki, teraz czeka na mnie drugi tom, e, znaczy Sekret Bibliotekarki, teraz czeka na mnie Tajemnica Bibliotekarki, a w międzyczasie przeczytałam właśnie dziecięcą książkę Violetty z fantastycznymi rysunkami, z fantastyczną historią Ignacego Paderewskiego. Co Wam dużo będę mówiła? Fenomenalna książka. Fenomenalna. To jest książka o spełnianiu marzeń, to jest książka o tym, żeby mierzyć wysoko, żeby wierzyć w siebie, żeby być takim trochę idealistą, ale też iść do przodu konsekwentnie, konsekwentnie. Tutaj mamy małego chłopca. Poznajemy Ignasia jako właśnie takiego małego chłopczyka, który swoją dojrzałością, swoim podejściem do życia oczarowuje czytelnika. I e, słuchajcie, mm, to jest takie fajne przypomnienie, że to dzieciństwo jednak ma duże znaczenie i marzenia nie powinny nigdy, ale to nigdy nie zostać schowane. Nam wydaje się, że marzenia są za duże, a ta książka <laughs> pokazuje, że one nie są za duże, że te marzenia są takie, jakie my mamy prawo je zrealizować. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałam, <laughs> ale wiecie, o co mi chodzi. Nie ma takiego marzenia, którego nie dałoby się mm, osiągnąć. Fenomenalna. No i słuchajcie, idziemy do tych trudnych książek. Idziemy do tych trudnych książek. Idziemy do tych książek, które pozostawiły we mnie trudne emocje. I może zacznę właśnie od tej, która zostawiła te trudne emocje chyba najbardziej. To Szklany klosz Sylwii Plath. Jest to pierwsza książka Sylwii Plath, po którą ja sięgnęłam i którą przeczytałam w dwa dni. Ta książka to jest obraz depresji, takiej dogłębnej depresji, takiej, w której człowiek jest posadowiony po uszy. I tutaj mamy spektrum. To jest w ogóle książka napisana tym strumieniem świadomości i chyba to tak bardzo mocno oddziałuje na wyobraźnię czytelnika. Bo faktycznie mamy wrażenie, że ta depresja w tej książce się aż materializuje, aż możemy ją dotknąć, możemy poczuć emocje, jakie towarzyszą głównej bohaterce tej książki. I to sprawiło, że ta książka została we mnie bardzo głęboko. Patrzę nawet na okładkę i sobie przypominam, co tam było. No i słuchajcie, to jest książka, którą mam wrażenie, że powinien przeczytać nie jeden, który tak naprawdę nie wierzy w to, że ta choroba istnieje, który nie wierzy w pochodzenie depresji, który uważa, że to nie jest choroba, że to jest wymysł. No tutaj nie można tego powiedzieć. Ta choroba w tej książce i tej bohaterce zrobiła bardzo dużo złego. Mm, czytajcie. Czytajcie, mam wrażenie, że to naprawdę bardzo dobra literatura. Ze mną pozostaje na długo.
Cieszę się, że ją skończyłam, natomiast troszkę wprowadziła mnie też w zastój czytelniczy, bo tu ładunek emocjonalny jest bardzo duży, ale czuję, że to powinno, że to po prostu było dobre. Czuję, że to było dobre, tak. I książka. Hmm. A miało Trzeba być cicho od Agnieszki Jelonek. To jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, książka specyficzna, bardzo taka eteryczna. Jest to historia naszej bohaterki Luny i Teo, czyli pary, małżeństwa, które tak naprawdę jest sobą mocno znudzone. Widać, że nie nadają już na tych samych falach, że jakiś etap w ich życiu się skończył. No i wchodzi tak naprawdę do tej rodziny, do tego związku, do tej relacji jeszcze jedna kobieta, którą z kolei Luna jest zafascynowana. Wyjeżdżają w jedno miejsce, dzieją się tam różne rzeczy i tak naprawdę tutaj, jak w, <laughs> jak w poprzednich książkach mówiłam o marzeniach, tak tutaj mamy wrażenie, że te marzenia, czy też nasze, nasze plany, nasze mm, takie zamierzenia, kiedy się spełniają, to nie przynoszą wiele dobrego. Tutaj zresztą pisze nawet sam autor, należało marzyć ostrożnie. I taka ta książka jest. To jest książka, w której jest trochę brudu, jest troszeczkę takiego niepokoju, jest troszeczkę takiej, mm, takiego niespokoju, ale to wszystko wynika z czegoś, z tej dwoistości tych bohaterów. I tutaj ta książka świetnie to oddaje. Ona jest bardzo cienka, ale nie czyta się jej szybko, ze względu na to, że przeprowadzając nas przez pewne etapy, obszary życia tej trójki, są momenty, kiedy trzeba się zatrzymać, kiedy są retrospekcje do przeszłości i kiedy trzeba na nich troszeczkę poczekać, odetchnąć i wrócić, ale no nie jest to może najlepsza, najłatwiejsza książka do czytania, niemniej jednak bardzo, bardzo ją Wam polecam. I tak samo, słuchajcie, jak polecam Wam Zawsze przychodzi noc od Willy Vlautin. Wiem, że jest serial na Netflixie, czy też film też na podstawie tej książki. Jest to historia dorosłej kobiety, która mieszka z matką i z bratem. Brat jest niepełnosprawny, jest opóźniony, natomiast matka zdaje się, że tak naprawdę żyje troszeczkę w swoim świecie. I tak naprawdę mamy tutaj tą naszą bohaterkę, trzydziestokilkuletnią kobietę, która tak naprawdę jest rzucona w świat sama sobie, która ma bliskich, ale na tych bliskich nie może liczyć, która mm, bardzo chce ustabilizować swoje życie, ale na skutek pewnych decyzji i też pewnych osób wokół siebie nie może tego zrobić. Książka jest bardzo brutalna, jeżeli chodzi o taką relację. To jest książka też, mm, która nawiązuje do pewnych uwikłań społecznych, do pewnego statusu społecznego, który bardzo nasza bohaterka stara się mieć i nie jest to nic takiego, wiecie, ponad to.
Natomiast nawet tak prozaiczne rzeczy trudno jej przychodzą, bo w życiu pojawiają się ludzie, którzy nie do końca dobrze to życie jej wiodą, którzy nie do końca dają dobre rady, którzy nie do końca chcą, aby ona była spełniona i szczęśliwa. I w końcu dochodzi do pewnych wydarzeń, których cofnąć się nie da i bohaterka musi po prostu z nimi się uporać tak naprawdę sama. No ale to też, że ma tego brata, którym się zajmuje, którego bardzo kocha, to może stać się bardzo trudne. Książka moralnie trudna, bardzo uderzająca w takie tematy właśnie moralności, takie tematy, słuchajcie, kary i winy, ale bardzo dobrze pokazująca drugą stronę życia wielu ludzi tak naprawdę. Bardzo mi się podobała i też ją Wam polecam. E, może pora z tym skończyć thriller. Kiedyś, to jest mój reread, kiedyś, kiedyś ją czytałam i nie bardzo ją zrozumiałam. Teraz udało mi się nieco bardziej. Jest to thriller, który rozgrywa się tak naprawdę w samochodzie. Mamy tutaj parę, która jedzie autem i odbywa się w nich obydwojgu wewnętrzny dialog z tym, co powinni zrobić. Są obydwoje w pewnych sytuacjach i obydwoje niezbyt dobrze się w nich czują, ale nie wiedzą za bardzo, jak z tego układu mają wyjść. W związku z tym, wsiadając do samochodu, myślą sobie o tym, co mogliby zmienić, jak postąpić i dzieją się różne rzeczy, które ciężko wytłumaczyć, natomiast y, książka jest specyficznie napisana, jest bardzo specyficznie też poprowadzona, ale zostawia w nas gdzieś taki niedosyt i taką potrzebę przeanalizowania pewnych rzeczy, pewnych kwestii. Dlatego też bardzo ją Wam polecam, jeżeli ją czytaliście, czy też czytacie. Ja wiem, że to nie będzie książka dla każdego, absolutnie się z tym zgodzę, bo dla mnie w pierwszym czytaniu również taka nie była. Była taka, była, powiedziałabym, bardzo dyskomfortowa, natomiast teraz też była dyskomfortowa, ale już z biegiem lat i takiego doświadczenia e, troszkę inaczej na nią spojrzałam, więc e, to ten plus, może tak. E, niemniej jednak uważam, że jeżeli chcecie, to, to warto spojrzeć w kierunku tej książki. I ostatnia książka, którą miałam em, okazję przeczytać dzięki wydawnictwu Laki, to Cienka granica. Jest to książka, o której już fabuły tak za bardzo nie pamiętam. Wiem, że tą książkę również pomimo grubości bardzo szybko i wartko mi się czytało. Jest to historia kobiety, która już jest mm, usadowiona społecznie, <laughs> mówiąc kolokwialnie. E, już w życiu do czegoś doszła, jest bodajże mm, lekarzem.
No i dostaje pierwszy anonim. Coś tam za tym anonimem dalej się dzieje. Tak jak Wam mówię, ja już konkretnie nie pamiętam, co tam się wydarzyło. No, stała też za tym ko- jakby kobieta. Natomiast z tego, co pamiętam, to bardzo mi się podobała ta książka, zakończenie również. No ale z, upływ, z biegiem upływu tego czasu, kiedy ja miałam nagrać ten film, a kiedy go nie nagrałam, po prostu o wielu szczegółach z tej książki zapomniałam. Toż to cała tajemnica, słuchajcie. I tak, nic więcej po prostu o niej Wam nie powiem. Odsyłam Was do Instagrama, na pewno był z nią post, więc tam na pewno przeczytacie, bo posta pisałam na świeżo, więc będę pamiętała tam na pewno więcej rzeczy, więc tam Was odsyłam i zaraz sobie policzymy, ile tych książek faktycznie w wrześniu było. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście książek we wrześniu przeczytałam, więc słuchajcie, no ciężko jest mi też, um, mówię, <laughs> już nie pamiętam po prostu, co to się tam działo w tym wrześniu. Niemniej jednak e, bardzo jestem ciekawa, co Wy czytaliście, nie tylko we wrześniu, co czytacie aktualnie, z czym moglibyście się podzielić. E, no i oczywiście zapraszam Was na kolejne filmy i zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie uczyniliście. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za tą chwilę ze mną i do zobaczenia.